Dzień dobry, witam was w wyjątkowym odcinku na tym kanale, na kanapie, ze z moją, z moją piękną dziewczyną.
Na naszej słynnej kanapie.
No, żartuję, <laughs> no, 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 otóż to. Nie, no my nie żartowałem.
Nawet nie zrozumiałam tego żartu.
To dobrze, to dobrze. E, słynna kanapa, wszystkie kanapowe odcinki są na tej kanapie z teamu, ale no, nasza para musi być.
Czas dla nas!
A o co chodzi w tym odcinku?
O to, że Czarek nic nie przygotował na walentynki, żadnej niespodzianki, więc chociaż chce nagrać nasz test miłości.
Po prostu nie zasługujesz, Mynia.
Masz za swoje.
Nie, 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 Mynia. Walentynki są jutro, czyli dzisiaj już u was.
Ja tutaj nie okłamuję twoich widzów.
Artur przygotował nam kilka pytań i musimy...
Jest z nami Arturo.
Uuu.
Hello.
O co chodzi? Mamy takie talerzyki on, ona. Ta, ta, ta zabawa kojarzy mi się z zabawami na weselu, no nie? Coś takiego jest. No i Artur zadaje nam pytanie, a my musimy odpowiedzieć. Dobra, słuchajcie, przed tym zasubskrybujcie ten kanał i dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodoba. Jeśli wam się nie spodoba, to też możecie dać tak o. No i lecimy dalej. Ania to jest moja dziewczyna.
Dobra.
Ania jest piosenkarką, śpiewa, ja czaruję. Co?
To trochę za dużo powiedziałam. No nie patrz, no ale nie umie się bawić.
Nie, <laughs> nie ma podglądu.
No nie umie się bawić.
Dobra, dawaj.
Pierwsze takie testowe ode mnie.
Ar...
Kto kocha bardziej?
Uuu.
No, czemu się nie podnosisz, a widzisz, co ja podniosłam?
Nie, nie, nie widziałem, nie widziałem, nie.
Nie, proszę odwrócić tą kamerę, bo...
Nie, no nie. O nie. Ale fake.
Nie ma podglądu?
Dobra.
No, już mamy.
Kogo dałeś? Już?
No to bardzo dobrze.
Dobra, to jak będzie już, jak już, to mówimy już.
Dopełniacie się.
No już.
Inteligentna.
Okej, no ewidentnie, wiadomo, że ja.
Ja. Wiadomo, że ja.
Ania, ja jestem w stanie poświęcić ci wszystko.
Nie. Ja też.
Teraz będziemy robić na trzy, dwa, jeden, żeby było wam łatwiej.
A, no dobra.
O, o, to jest o, dobry pomysł.
Kto jest bardziej zazdrosny? trzy, dwa, jeden.
<laughs> Ona jest sto procent.
No, bo ty mi tak tylko gadasz. Ja tak nie uważam, ale wiem, że ty po prostu tak gadasz, więc... Yy, że założ...
Ostatnio, wczoraj wyszedł odcinek na kanał, w którym e, obmacujemy ludzi po tym i poznajemy, kto, kto jest z teamu. I wyobraźcie sobie, że przychodzę do domu i powiedziałem, że ja dostałem zadanie, że muszę sprawdzić, kto jest kim po tyłku. I Ania wręcz wyszła z domu, powiedziała tak?
Nie opowiadaj głupot!
To idę.
Tak nie było, tak!
Wyszła z domu! Wyszła z domu, bo, się, bo była zazdrosna, że, że w filmie musiałem kogoś po tyłku sprawdzić, kim jest.
Jak jesteś głupoty opowiadasz, weź. Na pewno.
A to był żart, a to był żart.
Jaki ty jesteś wakupisarz.
Kto pierwszy powiedział kocham cię? trzy, dwa... A już odpowiedzieliście w sumie, więc...
Już wiemy, wiemy, to jest znacząca chwila, prawda?
<laughs>
Tydzień temu to się wydarzyło. <laughs>
No, pierwszy raz czarek.
Tak. Nie no, ja...
Na razie będą takie w sumie bardziej o was, o waszej miłości i o waszym związku. Później, później będą bardziej hardkorowe.
O tobie.
Tak, później będą o mnie. Kto pierwszy przeprasza po kłótni? trzy, dwa, jeden. Czarek!
Co?
No tak mi się wydaje.
Ty zawsze wyciągasz rękę.
Ja tylko dla dobra ogółu.
No tak, ale ty. Ty nawet ostatnio mi powiedziałeś, że ty nawet wyciągasz rękę, chociaż nie powinieneś.
Ale wyciągam... Ale no to nie przeprosimy. Po prostu.
No, ale no to, to jest...
Chciałem już, żeby się nie kłócić. A my się rzadko kłócimy, to nie.
Mhm.
No tak, my nie.
<laughs> Idź.
I już, e, dzisiejszy dzień będzie największą kłótnią.
To kolejne pytanie w sumie nawiązujące.
Pewnie jak zwykle nie przygotuję nic spektakularnego i Ania wtedy powie: o, ale ten czarek jest romantyczny, o, o, o.
No, fajnie, no.
Kolejne pytanie jest zbędne, ale kto jest bardziej romantyczny?
Czekaj, czekaj.
Nie mogę rozmawiać, moi drodzy, <laughs> bo teraz ważna kwestia. Kto jest bardziej romantyczny?
Dokładnie. Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Co się cieszysz?
Ale ty jesteś nienormalny. Po co ty kłam, kłamiesz swoich tych?
Ania! Ale...
Czarek, ty napisz, żeby ci po, poproś, żeby ci powiedzieć, co to jest romantyczność.
Aniu, ale poczekaj.
Romantyczny.
A kiedy ty jesteś romantyczna?
Romantyk? No, codziennie!
Ania, no proszę cię.
Codziennie, jak wstaję rana, wstaję rano, daję ci buzi, a ty?
Nie.
Wstaję tylko rano.
Ja po prostu mam...
Nie mów do mnie, bo jestem wkurzony z rana.
No bo po prostu jestem wkurzony z rana, a na wieczór jak się zabieram do kina.
Bo mamy unlimited i jest za darmo. Kiedy ty mi kupiłeś jakiegoś kwiatka?
Nie, kwiatki to nie wyznaczają w ogóle o romantyczności. Ja romantycznym jestem każdego dnia.
Ja jestem bardziej romantyczna i serio.
Nie, Ania nie jest romantyczna, ja jestem chłop, chłopakiem, jestem romantyczny. Nie tak często, ale jestem. Jak zawsze tobie kupuję prezent i za-, zawsze się nie podoba. A wszystko, co, e, co przyniosłem, Ani reakcja była: ale po coś to kupował, ja tego nie chcę.
Na pewno, już nie wymyślę głupot.
No, tak się kochamy właśnie. Artur, proszę kolejny.
To, to może na luźniejsze teraz pytania <laughs> przejdźmy. Kto z was lepiej uczył się w szkole?
Bardzo.
O.
Trzy, dwa, jeden.
Ania była <laughs> najlepszą uczennicą w szkole swojej, w liceum i na studiach.
Ty to byłeś.
Komu to potrzebne?
Wszystkim. Przechodząc dalej. Kto lepiej całuje? Trzy, dwa, jeden.
Uuu. O, no to się zgadzamy.
No bo ty masz usta, a ja nawet nie mam ust. To jak ja mam całować? No, przecież ja nie, ja nie mam ust, dlatego ja...
Zgadzam się. Tu je, Ania, masz piękne usta, no co ty gadasz? Przestań, bo ona sobie tak gada, że nie ma ust. To jest kompleks, Ani.
No bo nie mam, naprawdę.
No przecież masz... Daj buziaka.
Nie.
No dawaj.
Nie!
Widzicie, nie umie się całować.
No właśnie, dlatego on.
<laughs> No dobra.
Kto wydaje więcej pieniędzy? Trzy, dwa, jeden.
Uuu. Mm. No dobrze, dobrze.
No.
On.
On non-stop żre na mieście.
Już nie, nie żrem, bo z Hubertem pracuję na siłowni.
Nie potrafi, o, po, nie potrafi w ogóle oszczędzać.
Po prostu ja mam pewną zasadę. To teraz nie jesteśmy w stanie odłożyć dużo pieniędzy, ale przez to, że wydajemy dużo, w przyszłości będziemy mogli odłożyć dużo więcej.
<laughs> Dlaczego mówisz w liczbie mnogiej? Wydajesz!
No bo Ania.
To lecimy dalej. Kto spędza więcej czasu z Teamem X? Trzy, dwa, jeden. Szybciej.
Nie no.
Czarek! No ty, bo ty więcej z nimi nagrywasz.
Ale właśnie tak...
No w sensie w ogóle ja nie nagrywam.
Właśnie... Okej, nagrywam, nagrywam z teamem więcej, ale spędzać czasu, no to w sumie mógłbym tak dać, podobnie.
No tak spędzać czasu wolnego, no to może i nawet ja, bo
Mhm. No, ty przyjdziesz do Lexy, sobie z nią potyrasz przez kilka godzin, a...
no i z, i z tym, i z Majkiem czy coś, a ty zawsze w sumie.
To lecimy dalej. Kto trzyma kasę? Trzy, dwa, jeden.
Jak to ty?
No ja zawsze się zajmuję wszystkimi finansami.
Ale ja noszę naszą kartę.
Mam pieniądze.
Ania, ale pieniądze trzymamy w półce.
<laughs> Bo ja je tam schowałam.
A w której?
No, bo, <laughs> bo, bo ja się tym zajmuję, a ty przecież ty tam nie schowajesz sobie.
No tak właśnie tak, no. Już tak, już nie mówiłem więcej, bo tak... Ania, zajmujesz się po prostu fizycznie, żeby wiedzieć, gdzie są pieniądze i tak dalej, ale to ja je trzymam.
Ale Czarek, ty nie ogarniasz żadnych finansów, wszystko jest na mojej głowie, wszystkie opłaty, co ty w ogóle gadasz?
Ale...
Wszystkie przelewy ja ogarniam. Kartę do wydawania tych pieniędzy.
Tylko i wyłącznie ja płacę za wszystko.
No bo ty masz tylko kartę do wydawania, ale my ogarniamy.
Płacę za, za mieszkanie, płacę za e, telewizję, za telefon.
To tylko jak ja ci powiem, Czarek, przelej pieniądze za to czy za to.
Przypominasz po prostu, ale ja płacę i ja się tym zajmuję.
Nie. Ugryzie cię.
Nie, czekaj, czekaj, mamy full.
Lexy mówiła, że ona nie lubi facetów.
<laughs> Tak jak Lexy.
Jeszcze takiego to.
No dobra.
Dobra.
Dobra, to lecimy dalej. Kto miał więcej partnerów?
Co ty bierzemy?
trzy, dwa, jeden. Lub partnerek oczywiście.
No.
Nie skomentuję tego.
Okej, to może lecimy dalej.
No.
Kto bardziej z was chciał się wprowadzić do domu X przed projektem?
Uuu.
trzy, dwa, jeden.
Myślę, że e, zdecydowanie ja.
Czarek, no.
Co jest? Kto do mnie dzwoni cztery razy pod rząd?
Kto zarabia więcej w związku? trzy, dwa, jeden.
Uuu. Ania.
No, Czarek.
Ostatni miesiąc może ty, ale przecież tak to ja zdecydowanie.
No ty więcej, ale teraz...
No to teraz może ty. Ale po prostu Ania... Z...
Nie, no mniej więcej tak samo.
Mniej więcej porówno, no, ale Ania zaczęła ostatnio koncertować.
Mniej więcej porówno, no. Nie, no ale w sumie i tak ty masz większe stawki. Na razie.
Za pokazy? No właśnie chyba teraz ty masz większe za koncerty.
Ale to chodzi mi o współpracę i to...
A współpracę, no to ja mam większe stawki.
No.
Na, to na razie porówno.
Na razie, no.
Co, co?
Zrobimy jeszcze raz taki pod koniec roku, wtedy zobaczymy.
Nie, no dobra. <laughs> Właśnie.
<laughs>
Kto lepiej prowadzi swoje social media? trzy, dwa, jeden.
Uuu.
E, ja po prostu nie mam jeszcze takiej wprawy, bo Czarek jednak działa półtorej, półtora roku dłużej. Ale mi też dobrze idzie przecież.
<laughs> Nie, no to wy ocencie w ogóle, sami możecie ocenić w komentarzu, kto, z kim się lepiej dogadujecie przez social media.
Właśnie.
Ja się staram cały czas do was mówić na Instagramie.
Czarek, wiadomo, że tutaj twoi widzowie powiedzą, że ty.
No i bardzo dobrze, także piszcie, że ja. E, nie, no Ania też, jeśli, jeśli jesteście Ani widzami, to napiszcie też koniecznie o Ani. No ja, ja się staram mieć kontakt z wami super na Instagramie, także wbijajcie na mojego Instagrama, Czarek Podłoga Czaruje. Na, o co chodzi? Nasze Instagramy się niesamowicie rozwinęły, chyba w kilka miesięcy doszło mi sto tysięcy followersów, niesamowite.
Kto więcej pracuje? trzy, dwa, jeden.
Uuu. Ania!
Nawet nie rozwijajmy tego tematu.
Naprawdę, oczywiście, że ja.
Nie.
Nie rozwijajmy tego tematu. Chcemy, żeby był content family friendly, a nie, a nie nawet nie bije czasami.
A nie fight.
<laughs> Nie fajnie.
Content fight.
<laughs> Co się stało, Lexy? Ty, Lexy, co?
O, no widzisz? Można się, można na, na walentynki.
Lexi, walentynkowy odcinek możesz dołączyć.
Krótszej nie było?
Boże, czy ty nie widzisz Czarka miny?
To są spodnie!
O tak. Jakby anioła
No Ania, no
Lexi,
zobaczył.
Lexy, zacz.
pokaż się na filmie.
Pokaż się, no zobaczcie.
To widzowie nie będą w szoku.
Co tu się wydarzyło?
Ha, ja dostałam kwiatki od swojego ukochanego.
Ale pokaż ten, swoją krótką spódniczkę.
Eee,
Ja pierdzielę,
Jest!
to są spodnie!
no.
Na moim filmie takie rzeczy.
Ej, bo bokiem ja mam Bebson.
Co ty w ogóle żeś...
Ja dzisiaj spę- bo, z walentynki spędzam.
Hmm.
Z kim?
Fajnie, że chociaż single, single person obchodzi walentynki, a
Z kim ty spędzasz walentynki?
No, ja obchodzę walentynki właśnie.
ja nie.
E, co wy nagrywacie?
Tabliczki, test, test miłości.
Aha, no i wy...
O! Ania, jakie włosy!
No!
A shit! Wow!
Kolejne pytanie. Kto z was dłużej śpi? Trzy, dwa, jeden.
No. Ej, szczerze? No to Ania. No tak, no bo ja jak jestem w Radomiu...
Czarek, my w niczym się nie zgadzamy. To jest chyba koniec związku.
Mija walentynki.
Mhm.
Nie. Ej! Boże kochany! Co ja teraz... Co się dowiedziałem w tym momencie? Znaczy sobie przypomniałem. Dziś mija trzecia rocznica założenia tego kanału! Dokładnie trzy lata temu wszedł film, w którym... W którym e, całuję dziewczynę na walentynki. Całowałem dziewczynę akurat. E, dobra. W każdy poniedziałek i piątek są filmy o godzinie piętnastej piętnaście, także już w poniedziałek będzie kolejny film, a teraz jest piętnasta piętnaście i to oglądacie, także cudownie się cieszę, że wreszcie udało się zrobić tak super, że mam masę filmów na zapas i już będzie regularnie.
Ja się też cieszę, cieszę, że ciśniesz.
No pięknie, widzisz, czyli można się kochać. No pięknie.
To ostatnie pytanie, tylko nie pokłóćcie się na koniec. Kto byłby w stanie zdradzić? Trzy, dwa, jeden. Zamykać oczy i odpowiadać.
Uuu, uuu.
Ania?
Już można. O ty. Ale dobrze, myślę, że dobrze wyszło, bo ja, ja nigdy bym nie zdradził, a ty... A ty?
Jak ja dałam to ciebie.
Żebym nie... No tak, tak. I właśnie ja mówiłem, że ja nigdy bym nie zdradził, dlatego dałem ciebie, a ty dałaś...
A ja dałam ciebie, bo ja bym nigdy nie zdradziła.
No.
No.
Ojej. Moje szczęście.
Ale teraz się pożygają tęczo.
Tak, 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 tak. No kocham tą dziewczynę. Jeśli wy macie swoje drugie połówki, to, to też je kochajcie.
Dziewczyny.
Jeśli nie macie, to nie szukajcie na siłę.
To i tak dawajcie dużo miłości na świecie.
Innym ludziom. A ja wam dziękuję serdecznie za ten odcinek, dziękuję Arturowi i wam wszystkim. Wejdźcie na nasze Instagramy, zasubskrybujcie ten kanał, subskrybujcie kanał Ani.
I bądźcie na
I poniedziałek piętnasta piętnaście, każdy poniedziałek i piątek w tygodniu to są moje filmy, a już następny film będzie też dobry. O, ty jaka zakochana mała.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. E, po, rozliczymy się.
Rozliczymy się po filmie.